Identyczność typów. Teoria identyczności typów głosi, że typy stanów umysłowych to po prostu typy stanów mózgowych. Identyczność typów. Przejdźmy zatem do dokładniejszego zrozumienia, na czym polega ta tożsamość typów umysłowych z typami mózgowymi. Głównymi zwolennikami tej teorii było, byli tak zwani australijscy materialiści. Dlaczego australijscy? Ponieważ ta teoria rozwinęła się głównie w Australii. I widzimy tutaj urodzonego w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, a zmarłego w dwa tysiące dwunastym roku J J Smarta oraz Julina Place'a, który nie jest reprezentowany przez swoją twarz, tylko przez mózg, który przekazał swojej uczelni i jest on od tej pory przechowywany w tym jakże pięknym pojemniku. Julin Place o tyle się różni od Smarta, że przede wszystkim urodził się cztery lata później, zmarł dwanaście lat wcześniej, ale również jego teoria identyczności nie opiera się tak naprawdę na znaku identyczności czy tożsamości. To jest troszeczkę inna teoria, mianowicie według Place'a stany umysłowe składają się z niższego poziomu stanów mózgowych. Innymi słowy, występuje tu jakiegoś rodzaju relacja kompozycji, czy też część-całość. Stany mózgowe stanowią część stanów umysłowych. Jest to dosyć osobliwa teoria, bo tak naprawdę chodzi o to, że stan na przykład bycia pobudzonym przez ten niesłychanie interesujący wykład, którego Państwo teraz słuchają, polega na tym, że macie Państwo jakiś duży stan złożony, współkonstytuowany przez małe stany mózgowe, czyli Państwa pobudzenie składa się z pobudzeń również neuronów, poszczególnych synaps i tak dalej. To, że to się składa, że częściami tego pobudzenia umysłowego są pewne procesy mózgowe, wydawać może się trochę nietypowym rozwiązaniem z punktu widzenia typowej teorii identyczności typów. Można jednak wysunąć przeciwko temu fizykalizmowi czy materializmowi pewną obiekcję. Mianowicie uważa się na, prac, na, na mocy y, tak zwanego prawa Leibniza i, i bardzo wielu innych rozważań, że tożsamość przedmiotów wymaga tożsamości własności. Stany mózgowe mają inne własności niż stany umysłowe. O co tu chodzi? Na przykład bardzo prosta sprawa. Neurony przewodzą elektryczność, a myśli nie przewodzą. Jeśli mamy do czynienia z tożsamością, natomiast mamy, to są tożsame własności. Na przykład gwiazda poranna i gwiazda wieczorna są dwie nazwy na to samo, na planetę Wenus i ta planeta Wenus ma te same własności. Ona krąży po orbitach, czy nazwiemy ją po odpowiedniej orbicie wokół Słońca, niezależnie od tego, czy nazwiemy ją gwiazdą poranną czy wieczorną, ona ma cały czas te same własności. To tylko my mówimy, że to jest gwiazda poranna, bo ona jest tylko nam tak dostępna i gwiazda wieczorna, bo ona jest wieczorem widoczna, ale to jest ta sama gwiazda. Ale sama ta kwestia, że ona jest dostępna nam przez na dwa sposoby może prowadzić do pewnego rodzaju odpowiedzi, którą dadzą nam australijscy materialiści. Powiedzą nam coś takiego. Błyskawica przecież w języku potocznym znaczy co innego niż wyładowanie elektryczne w atmosferze. No przecież e, Zeus gromowładny rzucał błyskawicami, trudno, żeby rzucał wyładowaniem elektrycznymi w atmosferze. No, ludzie używali tego słowa trochę niepoprawnie, no i co z tego? Przypisywali jej błędne własności, tak jak gwieździe porannej przypisywali własność bycia widoczną tylko o poranku, a gwieździe wieczornej bycia widoczną tylko yy, wieczorem. Tymczasem to jest ta sama rzecz i to są fałszywe przypisania. Tak naprawdę te zdarzenia są tożsame, błyskawica i wyładowanie elektryczne, gwiazda poranna i gwiazda wieczorna. To myśmy się po prostu mylili, że to są różne rzeczy. Z tego musi wynikać, że tak naprawdę myśli yy, muszą przewodzić elektryczność w jakimś sensie. No bo po prostu się myliliśmy. Warto przemyśleć, jaki jest status tej tezy o, to, o identyczności. Żeby to powiedzieć Państwu, muszę wprowadzić trochę terminologii filozoficznej. Bo ta teza teorii identyczności nie jest tezą a priori, ona nie dotyczy prawd, to nie jest prawda pojęciowa, lecz a posteriori. Co to znaczy? Jeśli mamy do czynienia z pewnym zdaniem, które jest a priori, to znaczy, że można je uzasadnić bez odwołania się do doświadczenia. Natomiast a posteriori to jest coś, co można uzasadnić wyłącznie z odwołaniem do doświadczenia, zmysłowego doświadczenia. Weźmy jakiś przykład. Weźmy na przykład twierdzenie logiki. Na przykład to, że e, schemat wnioskowania modus ponens jest podstawieniem, e, każdego podstawienie jest tautologią. No można odkryć to na drodze doświadczenia, jeśli Państwo otworzą dowolny podręcznik do logiki, tam na pewno będzie napisane coś takiego. A posteriori byście Państwo to odkryli, ponieważ będzie to napisane, że to jest twierdzenie klasycznego rachunku zdań. To ono wynika, można udowodnić to na kilka sposobów. Ale wy to przeczytacie za pomocą zmysłów, więc w pewnym sensie nie a priori, lecz czytając podręcznik do logiki. Niemniej to nie znaczy, że to jest tak naprawdę prawda a posterioryczna. Dlaczego? Ponieważ nie trzeba czytać podręcznika do logiki, żeby to zrobić. Można to uzasadnić, a więc jest to uzasadnialne bez odwołania się do doświadczenia w ogóle. Tymczasem w odróżnieniu od tego teoria ewolucji w ogóle nie jest twierdzeniem matematycznym w tym sensie i trzeba się odwoływać do faktów empirycznych, żeby ją uzasadnić. Dlatego też ona jest a posteriori. On, jej uzasadnienie absolutnie wymaga odwołania do doświadczenia. Czyli dokładnie musimy odkryć, jak dokładnie stany i procesy umysłowe wiążą się z mózgowymi. To nie jest prawda pojęciowa, to nie jest coś, co dałoby się po prostu odkryć, badając nasze, nasz język i badając nasze pojęcia.
Wróćmy do identyczności typów jeszcze raz. Dlaczego mowa o typach, a więc identyczności typów właśnie, a nie czegoś innego? Mianowicie typy umysłowe mają odpowiadać typom mózgowym w sposób jednoznaczny, to jest jedno do jednego. Weźmy inne przykłady, żeby zrozumieć, o co tutaj może chodzić. Weźmy że to, że określonym rodzajem genotypów mają odpowiadać rodzaje organizmów. To przy dosyć e, specyficznej, niekoniecznie niekontrowersyjnej teorii, czym są rodzaje e, w biologii, gatunki, będziemy mieli jakieś możliwość zredukowania ich do rodzajów genotypów. E, Czysta woda jako typ miałaby być też identyczna z H dwa O, jako substancja o takim składzie, tak? Czyli mamy pojęcie czysta woda, czyli niezanieczyszczona czymkolwiek, ona powinna być H dwa O. To też nie jest do końca prawda, bo H dwa O nigdy nie występuje w takiej czystej postaci, zawsze tam jest troszeczkę bardziej skomplikowana substancja, ale załóżmy, że coś takiego by istniało. W wyidealizowanej wersji byłoby coś takiego. Bo we wszystkich przypadkach, jak Państwo widzą, można znajdować odrobinę problemów. No ale mamy mniej problemów, kiedy byśmy powiedzieli, że pierwiastkowi, jakim jest złoto, odpowiada substancja chemiczna o takim a takim symbolu. Złoto jest akurat bardzo dobrym przypadkiem tego, że każda próbka czystego złota rzeczywiście składa się wyłącznie z złota, metalu, który ma symbol, symbol A U i liczbę atomową siedemdziesiąt dziewięć. Teraz przejdźmy do pewnego rodzaju aplikacji tego do kwestii związanych z filozofią umysłu w szczególności. Wprowadźmy analizy tematyczne neutralne. Weźmy taki termin jak powidok, analizowany przez Smarta. Teoretycy identyczności typów proponują taką oto analizę. Kiedy mówię, że mam zielony powidok, to mówię, że mam przeżycie, które jest typowe w przypadkach, kiedy patrzę na światło barwy zielonej. Światło barwy zielonej oczywiście można już wyszczególnić w kategoriach czysto fizyk-, fizykalnych, posługując się po prostu ustaleniami fizyki. Przypuszczam, że tak chcieliby to robić zwolennicy teorii identyczności typów. W ogóle kwestia postrzegania barw jest filozoficznie niesłychanie skomplikowana, psychologicznie też. Nie będę w to wchodził. Jest to zagadnienie, które prawdopodobnie musiałoby nas prowadzić do kilku kolejnych wykładów. Kiedy mam żółtawy powidok, to zachodzi we mnie proces, który jest podobny do takiego, kiedy mam otwarte oczy, nie śpię i przede mną jest żółtawy przedmiot. Proszę zauważyć różnicę między przy-, przypadkiem poprzednim a następnym. Te analizy się różnią. Zmieniło się określenie typowe na jest podobne do takiego, kiedy mam otwarte oczy i tak dalej. Czyli wszystkie kontrprzykłady wyeliminowane z tych analiz, ale analizy są dlaczego neutralne? Ponieważ one nic nie mówią o mózgach, tylko mówią o tym, że należy zanalizować pewne pojęcia umysłowe w taki sposób, ażebyśmy mogli pewne okoliczności wyspecyfikować w kategoriach zdarzeń, którym podlega osoba na przykład postrzegająca. Jeśli będziemy mogli te zdarzenia wskazać, to będziemy mogli również, nie przesądzając po stronie teorii identyczności typów, zrozumieć, co znaczą pewne terminy umysłowe, terminy oznaczające procesy psychiczne. Jeśli mam proces psychiczny związany z powstawaniem powidoków, to będziemy mogli go w ten sposób zanalizować, a następnie będziemy mogli, mając już tę analizę tego terminu, próbować znaleźć jego typ mózgowy, z którym ten oto typ psychiczny jest zgodny. Czyli dokonujemy analiz tematycznie neutralnych po to, żeby pozbyć się ewentualnych przesądzających terminów, przesądzających założeń po stronie fizykalizmu, czy też po stronie dualizmu, które mogłyby być zawarte w języku opisujących terminy, opisującym procesy psychiczne. Trzeba przyznać, że ten projekt robienia analiz tematycznie neutralnych ja traktuję stosunkowo y, krótko. Bardzo dużo jest na ten temat prac australijskich materialistów, ale tak naprawdę ten projekt robienia tych analiz bardzo szybko okazał się niespecjalnie atrakcyjny. Dzisiaj to jest już raczej rupieciarnia filozoficzna niż coś, co stanowi trwały wynik. Inne kwestie związane z identycznością typów mogą jeszcze tak naprawdę powracać w filozofii. Będę Państwu jeszcze o tym mówił. Niemniej to nie znaczy, że te analizy tematycznie neutralne okazały się gwoździem do trumny pierwszej wersji teorii identyczności. Mówię pierwszej wersji, ponieważ musi istnieć również wersja bardziej współczesna. Zaraz Państwu o tym powiem. Otóż pojawił się zarzut stawiany przez funkcjonalistów. O funkcjonalizmie będę miał następne wykłady. Proszę jeszcze chwilkę się wstrzymać. Musimy jednak powiedzieć króciusieńko, co takiego oni mogą powiedzieć. Oni mówią, że stany umysłowe nie mogą być utożsamione co do typów ze stanami fizycznymi, ponieważ stany umysłowe, czy w ogóle procesy psychiczne są wielorako realizowalne. Takie rzeczy pisał Jerry Fodor i e, również Hilary Putnam e, oraz bardzo wielu funkcjonalistów po nich. O co chodzi z wieloraką realizacją? Dobry przykład daje Jerry Fodor. Pieniądze nie mogą być utożsamione po prostu z typami e, jakichś przedmiotów fizycznych, czy też e, jakoś specyfikowanych inżynieryjnie. Nie można powiedzieć, że pieniądz to jest e, jako termin w ekonomii, jest e, czymś tożsamym z monetami ze złota, banknotami dolarowymi, banknotami jakiegoś innego rodzaju, muszelkami, paciorkami, jakimiś zbiorami ryżu, czy czymkolwiek, czym się ludzie posługiwali jako nośnikiem wartości ekonomicznej w wymianie, która nie była wymianą po prostu towarową, bezpośrednio barterową. Zdaniem Fodora predykat opisujący fizyczny realizator, tu jest pojęcie funkcjonalistyczne, ja o realizatorach jeszcze będę mówił, opisujący zatem ten realizator pieniądza musiałby tworzyć potencjalnie nieskończoną alternatywę, czyli musielibyśmy opisywać to jako pieniądz jest to taki typ, który to jest moneta ze złota lub banknot dolarowy lub moneta ze srebra lub moneta ze srebra z domieszką innego metalu lub muszelka lub paciorek lub e, odpowiednia ilość ołowiu lub i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dodajmy do tego jeszcze oczywiście sygnały które elektroniczne, które są uzyskiwane dzięki używaniu chipowych kart kredytowych, paski magnetyczne na starszych kartach kredytowych, zapisy księgowe, weksle i tak dalej. I Państwo uzyskują bardzo, bardzo, bardzo dużo rozmaitych realizatorów. Nie będę w tym momencie wchodził w możliwą replikę to z tym, ale idea jest bardzo prosta. Stany umysłowe, takie jak powidok czy ból, u różnych organizmów mogłyby być różnie realizowane. Jeśli mogą być różnie realizowane, to znaczy, że nie istnieje jeden typ, to bezpośrednio uderza w teorię identyczności typów, a zatem teoria identyczności typów, jeśli ta teoria wielorakiej realizacji jest prawdziwa, otóż ta teoria identyczności typów jest po prostu fałszywa. Cóż więc głosi wieloraka realizowalność? Ona mówi, że na przykład ból u żaby realizowany jest przez inne części mózgu niż w przypadku bólu człowieka, który ma zupełnie inny mózg. No, niewątpliwie ludzie mają większe mózgi niż żaby. A zatem ból nie może być utożsamiany ze stanem konkretnego typu mózgu, tak? To mamy ból. Typy stanów mózgu nie odpowiadają stanom umysłowym, które są realizowane wielorako, czyli typy stanów mózgu, bo ponieważ mózgi się różnią, to i się różnią stany umysłowe, nie można powiedzieć, że ból to jest to samo. Ja do tego argumentu będę wracał w następnym wykładzie i później, ponieważ można go w rozmaity sposób podważać. Jednym ze łatwych sposobów podważenia, który oczywiście przyszedł do głowy bardzo szybko wielu teoretykom, jest powiedzenie, że tak naprawdę żaba przecież nie odczuwa bólu dokładnie tak samo jak człowiek, więc należy te typy specyfikować troszeczkę psychiczne, troszeczkę węziej i wówczas ten problem znika. Ale to jest tymczasowe tak naprawdę rozwiązanie, ponieważ wówczas można mówić, a czy różne rodzaje żab, a może, może to jeszcze węziej, a może każdy człowiek inaczej odczuwa i zaczynamy mieć coraz większy problem, jak szeroko i jak dokładnie opisywać typy umysłowe. W każdym razie w W pierwotnej dyskusji z teorią identyczności, identyczności typów yy, zarzut funkcjonalistów był traktowany niesłychanie poważnie. Na tyle poważnie, że doprowadziło to do tak naprawdę podważenia całej koncepcji. Uznano ją za zbyt mocną, zbyt śmiałą koncepcję fizykalistyczną i została ona szybko porzucona na rzecz innych koncepcji fizykalistycznych, ponieważ wieloraka realizowalność, jak Państwo widzą, nie ma żadnych założeń dualistycznych, mianowicie do słabszej tezy teorii identyczności egzemplarzy. Przejdźmy zatem do omówienia, co powiada teoria identyczności egzemplarzy.